Filtry w fotografii podróżniczej. E, tak naprawdę pytanie, które, na które postaram się odpowiedzieć, czy w dzisiejszych czasach da się zastąpić filtry e, postprocessingiem, czy w dzisiejszych czasach da się zastąpić filtry obróbką. E, omówię je na przykładzie poszczególnych, poszczególnych filtrów. Z jednej strony filtr ultrafioletowy, który, który tak naprawdę kiedyś miał gigantyczne znaczenie, miał gigantyczną rolę w czasach, kiedy fotografowano na materiale światłoczułym analogowym. E, zwłaszcza na wysokościach e, promienie ultrafioletowe wpływały niekorzystnie na nasz obraz. Do tego był stosowany filtr U V, który był zakładany na obiektyw w celu wycięcia fragmentu widma, który teoretycznie dla ludzkiego oka był, był niewidoczny, niewidzialny, natomiast e, klisza coś takiego rejestrowała. Pamiętać należy o tym, że filtr U V tak naprawdę dzisiaj warto jest z niego korzystać, choćby w momencie, jeżeli potrzebujemy ochronić przed nią soczewkę. E, są sytuacje, kiedy, no tak jak tutaj, nie wiem, foka upiaszczony ryj wkłada w obiektyw, są sytuacje, kiedy pies nam włoży nos w obiektyw, no tą soczewkę, tę soczewkę trzeba, trzeba chronić. Lepiej jest wymieniać filtr, niż wymieniać przednią soczewkę, e, soczewkę w obiektywie. Natomiast jest to, jest to zdecydowanie filtr, który, filtr ultrafioletowy, który jeżeli go porównamy do, e, porównamy zdjęcie zrobione z filtrem i zdjęcie zrobione bez filtra, to tak naprawdę on najmniej wpływa na, na modyfikację tego obrazu. E, tak więc jest to filtr, który będzie troszkę odbiegał od tych pozostałych filtrów, które, które tutaj omówię. Kolejnym filtrem jest filtr polaryzacyjny kołowy, który teoretycznie podbija nasycenie, znaczy zwiększa nasycenie tego, co fotografujemy. E, naprawdę filtr polaryzacyjny kołowy niweluje odblaski od niemetalicznych e, powierzchni. Natomiast to też nie jest tak, że jesteśmy w stanie taki efekt uzyskać w programie graficznym w, za pomocą suwaków, nie wiem, czy to nasycenie, czy to, czy to vibrance. Z tego względu, że tak naprawdę istotne jest to, co mamy zanotowane, co mamy zapisane na naszym, na naszym materiale światłoczułym, co zarejestrowała nasza matryca. I teraz e, na przykład wielką zaletą filtra polaryzacyjnego kołowego, czy filtra polaryzacyjnego jest to, że fotografując tęczę i ustawiając ten filtr pod odpowiednim kątem, ta tęcza robi się widoczna. Jeżeli filtr skręcimy znowuż o kolejne dziewięćdziesiąt stopni, okaże się, że ta tęcza całkowicie robi się blada, nie widać jej. I nie jest to rzecz, którą jak, jak, jakkolwiek byśmy nie przesuwali suwaków nasycenia, w momencie, jeżeli ta tęcza nie jest zarejestrowana na naszym zdjęciu, ona po prostu na tym zdjęciu się nigdy, nigdy nie pojawi. E, tak samo jeżeli niwelujemy odblask z powierzchni niemetalicznej, czyli jeżeli zniwelujemy odbicie od powierzchni wody, jeżeli zniwelujemy odbicie od witryny sklepowej, to w późniejszym postprocesingu, w późniejszej obróbce takiego efektu nie jesteśmy w stanie uzyskać. Przyciemnianie nieba, bo to jedna z funkcji również filtra polaryzacyjnego, to też jest rzecz, którą, którą nie możemy do końca tego samego odwzorować w programie graficznym. Tutaj widać przykład tego samego zdjęcia wykonanego raz z filtrem, raz bez filtra. Specjalnie ten filtr jest skręcony maksymalnie, żeby było widać, widać różnicę. I z jednej strony oczywiście możemy próbować bawić się w to, żeby przyciemniać niebo, z drugiej strony skręcenie filtra powoduje zniwelowanie tych, tych białych plam, które są na wodzie. Po prostu one nie świecą.
Widać tą, tą, ten, ten, ten kolor wody, który jakby byłby, gdybyśmy, gdybyśmy naszym ludzkim okiem nie widzieli, e, nie widzieli tych odblasków. E, filtry szare neutralne, szare jednolite. Znowu sięgamy po to, żeby nie uzyskać efekt, który będziemy chcieli uzyskać później w fotografii, znaczy później na fotografii korzystając z obróbki graficznej, tylko sięgamy po to, żeby zarejestrować coś na matrycy. Przykładowo te niezbyt gęste filtry szare, tak jak N D dwa, N D cztery, N D osiem, wykorzystujemy wtedy, kiedy chcemy wydłużyć czas ekspozycji. Bo mamy na przykład sytuację taką, że chcemy sfotografować małego żółwia, ale chcemy pokazać ludzi na drugim planie poza głębią ostrości, ich nogi poza głębią ostrości. I teraz sytuacja jest taka, że jest słoneczny dzień, tego światła jest dużo, więc mając najniższą czułość, najkrótszy czas i tak będziemy musieli przymknąć, przymknąć obiektyw, przymknąć przysłonę, więc będziemy siłą rzeczy mieli większą głębię ostrości, a zależy nam na tym, żeby ona była płytsza. W związku z tym zakręcam filtr szary neutralny, N D cztery, N D osiem i jestem w stanie przy tych samych warunkach wykonać zdjęcie z mniejszą, z płytszą głębią ostrości. Znowu efekt, którego nie jesteśmy w stanie uzyskać później w komputerze. Oczywiście zdolny grafik jest w stanie daną część zdjęcia selektywnie zmiękczyć, jakby próbując, próbując zasymulować małą głębię ostrości czy płytką głębię ostrości. Ale tak naprawdę po pierwsze nie jest to samo, po drugie tak naprawdę staramy się w tej naszej pracy pracować tak jak fotografowie, a nie jak e, graficy komputerowi. Jeżeli chcemy wysłać zdjęcie na konkurs, czy chcemy wysłać zdjęcie do publikacji do magazynu, który trzyma jakieś, jakieś normy, no to wysyłając zdjęcie na konkurs przychodzi mail: dzień dobry panie Kowalski, dostał się pan do finału, prosimy o przesłanie pliku R A W. I może się okazać, tak jak w historii fotografii okazuje się wielokrotnie, że w konkursach, nie wiem, fotografii prasowej czy fotografii przyrodniczej, ten, ta obróbka, którą poszedł, poszedł fotograf, przekracza zakres tej dozwolonej, dozwolonej obróbki. Czyli de facto tak naprawdę efektem, efekt finalny jest efektem pracy grafika komputerowego, a nie fotografa. Kolejny sposób na wykorzystanie filtrów neutralnych szarych, gęstych tym razem, N D czterysta, N D pięćset, N D dwieście czy N D tysiąc. Zasada działania jest taka sama. Zabieramy jakąś działkę światła, wydłużamy czas ekspozycji i możemy pokusić się o pokazanie, pokazanie efektu finalnego w postaci rozmazanego, rozmazanego tłumu. Chciałem wyko- wykorzystać właśnie ten efekt z wielu powodów. Znaczy po pierwsze, no, urzekła mnie pani w sari z dzieckiem, która stoi przed stupą, ale gdyby ci ludzie byli za zarejestrowani jako, jako ostre postaci, no po prostu to, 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 to zdjęcie nie miałoby wyrazu. No, każdy byłby nieruchomo, a tutaj chciałem pokazać, że po prostu jedna osoba stoi nieruchomo, reszta się przesuwa. I znowu mogę uzyskać taki efekt w momencie, jeżeli zarejestruję ten obraz na matrycy. E, zrobienie zdjęcia bez tego filtra N D czterysta i późniejsza próba wy-, wywołania takiego efektu w programie graficznym znowu nie uda się. Nie uda się z tego względu, że tutaj nie jesteśmy w stanie tego zastąpić filtrem. Przy fotografii krajobrazowej, wszędzie tam, gdzie sięgamy po filtry szare, gęste szare, również musimy, jakby jest to jedyny, jedyny sposób na za, Pokazanie danego ruchu w sposób, w sposób taki, jaki chcemy, jaki chcemy pokazać. Czy rozmazanie, czy rozmazanie płynącego strumyka, czy pokazanie wybrzeża, czy pokazanie ruchu samochodów, czy pokazanie ruchu, ruchu chmur. To są również efekty, które jesteśmy w stanie uzyskać tylko i wyłącznie stosując filtr. Zakładamy filtr gęsty, szary, wiatr przesuwa chmury, czas ekspozycji ustawiamy na tak długi, że na, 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 na matrycy jakby te przesuwające się chmury zostawiają taką smugę, no zostawiają ślad, który, który gdzieś tam uzupełnia tą, tą naszą fotografię. I znowu no, można by było powiedzieć, że mogę taki efekt uzyskać w Photoshopie, bo znowuż zdolny grafik byłby w stanie coś takiego zrobić. Ale po pierwsze znowu wykraczamy za ten, za ten zakres obróbki, który gdzieś przez kogoś może uzna, zostać uznany za niedozwolony. No a po drugie cała zabawa znowuż tkwi w tym, żeby to zdjęcie wykonać aparatem, a niekoniecznie domalowywać pędzlem wzdłuż linijki białe, białe, białe smugi, no bo tak by trzeba było to zdjęcie zrobić. Kolejny przykład na zastosowanie szarego filtra, gęstego szarego filtra, długa ekspozycja, sfotografowana ulica, rozmyte światła samochodów, które jadą w jedną i w drugą stronę, czyli taka właśnie biało-czerwona, biało-czerwone smugi. Filtrem, który, po który sięgam bardzo często i filtrem, którego również ciężko będzie, który ciężko również będzie zastąpić późniejszą obróbką, jest filtr szary połówkowy. Filtr szary połówkowy, generalnie rzecz biorąc, jego głównym założeniem jest to, że zmniejsza rozpiętość tonalną fotografowanej sceny. Fotografując taki, tego typu krajobraz, nasze oko widzi poprawnie zarówno chmury, jak i niebo. Ale widzi poprawnie z tego względu, że nasze oko robi takie szybciutkie skanowanie całego obrazu, czyli sprawdza sobie, jak wygląda niebo, sprawdza sobie, jak wygląda, jak wygląda dół, puszcza ten sygnał do mózgu, mózg to składa w cały obraz, który jakby od razu widzimy. E, czyli możliwości oka są dużo wyższe z tego względu, że z jednej strony to oko skoncentruje się na jasnym, z drugiej strony skoncentruje się na ciemnym. E, korzystając z matrycy światłoczułej czy, czy, czy z materiału światłoczułego, mamy problem, który polega na tym, że zakres tonalny, który jesteśmy w stanie, w stanie zapisać, e, często jest mniejszy niż zakres tonalny, rozpiętość tonalna fotografowanej sceny. I tak jak tutaj, mogę wykonać to zdjęcie w ten sposób, żeby prawidłowo naświetlić dół. Będę miał szczegóły na dolnej części zdjęcia, ale na górnej części zdjęcia pojawią mi się białe plamy. Plamy, w których nie mam informacji, których histogram jest obcięty. Nie widać tam, jak układają się chmury. Jest to po prostu jednolita biała plama. Stosując filtr szary, jestem w stanie dany fragment przyciemnić. I teraz z jednej strony, znowu nawiązując do obróbki, do późniejszej obróbki, z jednej strony, jeżeli mamy tego typu fotografię, gdzie na normalnym zdjęciu mamy zarejestrowane wszystkie szczegóły i chcemy przydramatyzować, sięgając po filtr szary połówkowy, niczym się to nie różni od zastosowania takiego filtra, który włożymy sobie w Lightroomie. Czyli rzeczywiście ustawiając filtr szary połówkowy w Lightroomie, ustawiając jakoś to, na co będziemy wpływać, czyli w tym przypadku ekspozycję, jesteśmy w stanie to niebo przyciemnić albo, albo, albo to niebo, to, to, to niebo przyciemnić bardziej albo mniej. Natomiast jeżeli mamy sytuację taką jak na tym zdjęciu, czyli mamy białą plamę i zastosujemy ten filtr szary połówkowy, który no, nazywa się nie bez przypadku szarym połówkowym, z Lightrooma, okaże się, że jednak nie jesteśmy w stanie wpłynąć na te fragmenty, w których nie mamy informacji. To jest po prostu brak informacji, czyli jakby jest to zapis dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć. Natomiast w momencie, jeżeli to będziemy przyciemniać, po prostu to miejsce będzie bardziej szare, a nie, a nie, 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 nie pojawią nam się znikąd fragmenty nieba i fragmenty chmur. Tak więc w tego typu zdjęciach, w zdjęciach, w których rzeczywiście matryca sobie nie poradzi, czy materiał światłoczuły sobie nie poradzi, w takich zdjęciach, trudnych scenach do fotografowania, filtr szary połówkowy znowu jest rzeczą, której nie jesteśmy w stanie zastąpić późniejszą obróbką, bo zależy nam na tym, aby całą tą informację zapisać na matrycy. Właśnie dzięki temu możemy, właśnie możemy zastosować filtr i dzięki temu jesteśmy w stanie coś takiego osiągnąć. Tu znowu przykład wodospadu, który był zrobiony, zdjęcie było wykonane bez filtra szarego połówkowego i widać z jednej strony zależy mi na tym, żeby pokazać ten fragment nie jako ciemną plamę, ale w momencie, jeżeli ustawię parametry ekspozycji tak, żeby prawą część zdjęcia pokazać w sposób prawidłowy, lewa część zdjęcia będzie po prostu przepaloną, kolokwialnie mówiąc, plamą. W momencie, jeżeli sięgnę po filtr szary połówkowy, a należy pamiętać o tym, że tego filtra szaro, szarego połówkowego nie musimy wcale, ta, ta, ta granica między przyciemnionym a rozjaśnionym nie musi być pozioma. Ten filtr możemy sobie dowolnie układać. Więc jeżeli ustawię taki filtr po skosie, wykorzystam to, że fragment jeden zdjęcia będę miał przyciemniony, drugi nie. Jakkolwiek byśmy nie próbowali ratować tego zdjęcia w programie graficznym, nic dobrego nam z tego nie wyjdzie. No nie będziemy mieli na pewno tego typu obłoków, no chyba że po prostu wkleimy fragment nieba z innej fotografii, ale znowu wracamy do tego, że nie do końca o to nam chodzi. To jest przykład zdjęcia, które zostało wykonane od tak po prostu. To jest zatoka na Lofotach. I chcę pokazać, na ile te filtry są ważne i na ile są to rzeczy, które nie będą w stanie, później nie będziemy w stanie ich uzyskać na etapie postprocesingu. Czyli idę sobie zboczem, urzeka mnie widok zatoki, ustawiam sobie kadr, naciskam spust migawki. Rzeczą następną, którą robię, ustawiam sobie aparat na statywie, zakładam do niego te filtry, które mnie interesują. Tu mnie interesują filtry szare połówkowe i filtr neutralny szary, w tym przypadku N D czterysta. Jak widać już na samym wyświetlaczu, to zdjęcie będzie diametralnie różne od tego, które było, które było wcześniej. I zarówno to pierwsze zdjęcie, jak i to drugie zdjęcie to są J P G prosto z aparatu, żeby pokazać, na ile to wpływa i na ile ważne jest korzystanie z tych filtrów w procesie, w procesie tworzenia. E, Tutaj są dwie rzeczy, które, które wpływają na to, że ten obraz wygląda inaczej niż ten obraz. Pierwsza rzecz to filtr szary neutralny, który powoduje mi wydłużenie czasu ekspozycji. W związku z tym cała woda zostaje pokazana jako takie troszkę przezroczyste, zmatowione szkiełko. Ale ja widzę przez tą wodę coś, co się dzieje pod spodem, co się dzieje na dnie, tak? Widzę, że tutaj jest tam, nie wiem, jakieś odbicie, a tutaj pod wodą jest, pod wodą jest jakieś, jakieś glony gdzieś tam sobie, sobie siedzą. Nie było tego widać na poprzednim zdjęciu, bo miałem po prostu zamrożone, zamrożone fale. Ten fragment też zmienia mi się względem zrobienia zdjęcia w krótkim czasie ekspozycji. Zastosowanie neutralnego szarego, gęstego neutralnego szarego filtra spowoduje też, że ten, ten, ten fragment przybło, Ten fragment, gdzie, gdzie fala się przesuwa przód, tył, zostanie rozmyte i zostanie pokazane jako woda.
Hoya kropka T V.
Zastosowanie długiego czasu ekspozycji wpłynie również na odwzorowanie barw. Zdjęcia robione na dłuższej ekspozycji pokazują kolory w inny sposób niż zdjęcie zrobione w krótkim czasie, w krótkim czasie naświetlania. I wreszcie trzecia rzecz, która, która tutaj jakby jest też znacząco widoczna, filtr szary połówkowy, dzięki któremu mam przyciemnioną górną partię zdjęcia i nie mam nie, takich przepalonych fragmentów nieba. Tak więc jedno i drugie zdjęcie jest wykonane dokładnie w tym samym momencie. Jedno jest wykonane z filtrami, drugie jest wykonane bez filtrów. I znowu, gdyby na tym pierwszym zdjęciu bazować i gdyby chcieć za pomocą programu graficznego uzyskać taki efekt jak, jak w tym drugim, no to tak naprawdę to zdjęcie musielibyśmy przemalować. No musielibyśmy zmienić całą wodę, musielibyśmy zmieniać całe niebo, musielibyśmy tutaj znowu zmieniać, zmieniać te fale. Co znowu pokazuje, że, no, że ten filtr jest bardzo ważny i że nie bardzo, nie bardzo możemy go zastąpić za pomocą, za pomocą późniejszej obróbki. Też zachęcam do łączenia filtrów, no bo filtr szary połówkowy będzie wpływał na zachmurzone niebo, ale filtr polaryzacyjny nie będzie wpływał na zachmurzone niebo, nie przyciemni zachmurzonego nieba, no bo tak, tak, tak nie działa. Natomiast filtr szary połówkowy nie zniweluje odblasków, które są na pierwszym planie, nie pokaże tej, tych, tych głazów obrośniętych glonami, nie pokaże w sposób taki, w jaki byśmy chcieli pokazać, nie pokaże w sposób nasycony. Tak więc łączenie dwóch zdjęć pozwala mi na, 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 na dwóch filtrów pozwala mi na zastosowanie, na wykorzystanie takiego efektu. E, tak jak, tak jak mówiłem, ten filtr ultrafioletowy jest skreślony z tego względu, że samo, samo fotografowanie z filtrem U V w żaden sposób nie wpływa na, na, na ten obraz, który, który pokazujemy. Tak naprawdę nie wpływa na, na ten obraz, który będziemy widzieć. Natomiast zarówno filtr polaryzacyjny kołowy, e, zastosowanie tego filtra jest takie, że nie jesteśmy w stanie zastąpić tego późniejszą obróbką. Szary neutralny znowu nie jesteśmy w stanie zastąpić późniejszą obróbką wydłużenia czasu ekspozycji i neutralny szary połówkowy jest, jest takim, takim filtrem, na którym w sposób naj, najwyraźniejszy widać, że nie ma możliwości, żebyśmy uratowali zdjęcie, które zostało wykonane w zły sposób. Filtr szary połówkowy e, znowu ratuje nam zdjęcie i nie, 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 nie zmusza nas do tego, że później musimy e, to zdjęcie tworzyć w Photoshopie od, od zera. E, kilka rad w momencie, jeżeli decydujemy się na zakup filtra, na pewno warto jest pilnować tego, żeby filtr był dobrej jakości. E, Inwestujemy w obiektywy, te obiektywy kosztują po kilka tysięcy złotych i kupowanie taniego filtra za kilkanaście złotych, który po prostu sobie zakręcimy w tym obiektywie, no jest całkowicie bez sensu, no bo mamy, mamy w jakiś sposób doskonały układ optyczny i fotografujemy przez tanią, niedopracowaną szybę. Musimy zadbać o to, żeby te filtry, z których korzystamy, pasowały do tego obiektywu. Musimy zadbać o to, żeby one były przyzwoitej jakości. E, powinniśmy szukać filtrów z powłokami H M C albo super H M C, filtry wielopowłokowe. To ma znaczenie w momencie, jeżeli wszędzie tam, kiedy, gdzie, gdzie, gdzie światło jest w stanie nam się odbić od przedniej soczewki, wszędzie tam, gdzie mogą powstać duszki, flarki, odbicia, e, przy fotografowaniu świecących elementów, e, zdjęcie wykonane z filtrem wielopowłokowym i zdjęcie wykonane z filtrem z kiepskimi powłokami albo bez powłok, e, to będą znowu kwestia tego, czy zdjęcie będzie zepsute, czy zdjęcie będzie, będzie udane.
To, co mówiłem, mówiłem o łączeniu filtrów, że warto jest łączyć różne filtry, ale też należy w tym zachować umiar. No, e, nie, trzeba ograniczyć ilość filtrów na obiektywie. Jeżeli chcemy przyciemnić mocno fotografowaną scenę, no to zamiast zakręcać jeden za drugim dziesięć filtrów dwa E V, jednak lepiej jest sięgnąć po filtr gęściejszy, no bo jest mniejsza ilość tych elementów, które, które w tym układzie optycznym nam się pojawiają.